Twoja fundacja, którą założyłaś, nazywa się?
Twoja Widzialna Ręka i powstała w czasie lockdownu pierwszego, kiedy zaczął się problem z COVID-em.
Po co?
Fundacja Twoja Widzialna Ręka pomaga wszystkim, którzy się zgłoszą. To jest przede wszystkim zapotrzebowanie na żywność, artykuły i środki sanitarne. Są potrzeby też finansowe. W wyjątkowych sytuacjach, jeżeli mamy taką sytuację podbramkową, dopłacamy do czynszu.
Daleko jest ta fundacja od Urzędu Miasta? Idziemy na nogach?
Także no ja proponuję, żebyś zobaczyła piękne miasto moje.
Dobra, idziemy. Ale to jest piękne. To jest najpiękniejszy krąg dookoła tego miasta.
Tak.
Kiedy dzisiaj nam się fajny dzień trafił.
Super jest, tak naprawdę.
Taki człowiek, który pomaga innym, a pomagasz wielu osobom, musi mieć ciągle włączony telefon. Masz?
Mam dwa. <laughs> Dwa telefony mam.
Masz dwa telefony, które dzwonią non-stop.
Tak. Czasami dzwonią z błahych powodów, ale czasami na przykład do mnie dzwoni kobieta w nocy i mówi, że już nie daje rady, że nie widzi przyszłości, że straciła rodzinę, że nie potrafi się zająć dzieckiem i że chce się zabić. Po 50. czy 60. telefonie, no to ja po prostu idę spać na przykład o 3:00 w nocy. Jestem permanentnie zmęczona na następny dzień i sobie tak myślę, już nikomu nie pomogę. Chcę mieć święty spokój od tych ludzi. Przestaję kochać ludzi. Ale to jest tak dotąd, dopóki, że tak powiem, nie dojdę do siebie i z powrotem oczywiście wchodzę w te same buty. Trzeba znaleźć adwokata, trzeba znaleźć mediatora, trzeba znaleźć pracę.
Ala, Ala, całego świata nie zbawisz.
Cały czas to słyszę, wiem, że niektórzy uważają, że jestem naiwna, ale ja tam wiem swoje i tego się będę trzymać.
Opowiesz mi parę przykładów osób, którym pomogłaś.
Może pana w kryzysie bezdomności, który bardzo miło powitał mnie, czyli nożem, jak przyszedł do mnie i chciał...
Zaraz, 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 zatrzymaj się. Przyszedł do fundacji?
Nie, przyszedł do centrum, gdzie pracowałam jako doradca.
Z nożem w ręku, tak?
Tak.
Żeby wymusić na tobie coś?
Tak.
I co ty na to?
Stałam, skróciłam dystans. Powiedziałam mu w krótkich żołnierskich czy policyjnych słowach, gdzie mu ten nóż wsadzę i gdzie on mu wyjdzie. No i ten pan oddał mi dobrowolnie ten nóż. I na spokojnie żeśmy porozmawiali. Okazało się, że ponieważ jest w kryzysie bezdomności, to nie chciał go przyjąć żaden lekarz, był na sorze i również odmówiono mu pomocy lekarskiej. Więc pomogłam temu panu, bo mamy dwie świetne fundacje lekarzy, którzy pomagają i leczą osoby w kryzysie bezdomności. A pan zawsze o mnie pamiętał i na Dzień Kobiet, na Mikołaja przynosił mi jakieś prezenty. Ja, ponieważ on wcześniej kradł, to się go kiedyś zapytałam, czy nie z wędki przypadkiem. A on mówi, nie, pani Alu, tu mam rachunek i pokazał mi rachunek.